Siema, z tej strony Gregor, witam was w tym filmie. Chciałbym otworzyć ogólnie parę skrzynek ze skinami do C S A na stronie C S G O Skins. Odcinek nie jest sponsorowany, ale jeśli chcecie, to możecie wpisywać na tej stronie, wchodząc o tutaj tego plusa, promo code i wpisujecie tutaj GELUYT z dużych i klikacie, będziecie mieć potwierdź i otrzymujecie kasę na otworzenie skrzynek. Więc okej. Pokażę wam, co udało mi się trafić na tej stronie. P dwieście pięćdziesiąt Asimov za dwadzieścia dolarów. To jest skrzynki za dwa dolary, więc duży profit. Więc najpierw zaczniemy od odtworzenia codziennej skrzynki. Okej. Nic nie trafiliśmy. Tylko tam jeden cent, ale to nieważne. Okej, więc od-, będziemy sobie otwierać na spokojnie te skrzynki. Otwieramy. Co na pierwsze wleci? Petka Tygrys, więc mamy już siedem centów profitu. Otwieramy dalej kolejną skrzynkę. Zobaczymy, co trafimy. Ta petka, znaczy jaka petka? C Z K Tygrys. Fajny skin. Okej. P dwieście pięćdziesiąt Valencia Field Tested. No, zostawię bez komentarza. Otwieramy dalej. Ale nie jest źle tak w sumie. Okej. Rocket Pop. Okej. W sumie spokojnie narzekam. I ponownie Ice Cap. Forest. No i to teraz to kipściutko. Ale otwieramy dalej. Okej. P dwieście pięćdziesiąt Valencia, jak najbardziej okej. Okej, no nie będę narzekał. I ostatnie dwie skrzyneczki. Ice Camp, no dobra, nie będę narzekał. I otwieramy ostatnią skrzynkę i pójdziemy jeszcze spróbować jakiegoś skina na upgraderze ulepszyć. Forest Leaves, okej, dobra. Skrzyneczki otwarte, idziemy na upgrader. Wybierzmy jakiś item najtańszy, jaki mam. Dobra, tego Foresta. pięćdziesiąt trzy procent szans na Grotto Minimal Wear. Spróbujmy. Powiedzie. Udało się, okej. Mamy Grotto. To weźmy jeszcze Grotto, spróbujmy na takie P dziewięćdziesiąt.
I udało się. Jak to mówi, sztuka do trzech razy sztuka. Więc jeszcze tą petkę. Tą petkę na kolejne grotto, czy się uda? No niestety się nie udało. Ogólnie tutaj jeśli traficie jakieś skiny, to ich nie możecie tak po prostu wypłacać. Tylko je ogólnie musicie sprzedać i wejść tutaj w market. Tutaj macie po prostu skiny, które możecie kupić za tą kwotę, co macie tu w portfelu ze sprzedanych, tych trafionych. Ich no nie da się opłacać, a no szkoda trochę. Trzeba sprzedawać i w tym markecie kupować, ale to nie problem. Zobaczcie, jakie mam skin, na przykład Redline'a, M cztery, Hyperbeasta, W P. Uga i sporo skinów tutaj jest. Więc okej, pamiętajcie, wpisujcie kod GELUYT i chciałbym wam powiedzieć, że dziesięć łapek to jedna skrzynka otwarta w następnym odcinku, więc zostawiajcie łapki w górę, subujcie, jeśli chcecie, to komentujcie. Do zobaczenia w następnym filmie. Siema.